Co myślisz o tej sukience? Nowa sukienka z firmy tatuum, nowa kolekcja, letnia kolekcja, bawełna fajna. Jestem ciekawa, co myślisz na temat tej sukienki. Czy wszystko w niej jest dla Ciebie idealne? Co byś zmieniła? Jak Twoje oko krawieckie, co by poprawiło w tej sukience? Zaraz Ci powiem, jakie są moje, bo kwestia jest taka, że to wszystko musi być dopasowane do sylwetki. Góra jest biała, cieniutka, przezroczysta, jest tak na linii, na linii bioder jest, zaczyna się beż, potem jest taki szary z czarnymi kwiatami, a w pasie jest taki naszyty tunel. Już pokazuję. To jest naszyty tunel. Już widzisz, są upięte szpilki, więc było to upinane na osobie i dopasowywane. Góra jest bardzo delikatna. Materiał jest taki przezroczysty, bardzo delikatny. Jest biała, jest dużo tego białego w porównaniu do, do tego ciężkiego, marszczonego dołu. Jeszcze żeby ten beż został, cały dół spódnicy, gdyby był z, tylko z tej beżowej tkaniny, to jeszcze może nie byłoby takiego problemu. Tutaj są jeszcze takie jakby te marszczenia, bo to jest przymarszczone do białego, są jeszcze przeszyte po wierzchu, więc sprawia wrażenie takiej plisy. Oto efekt przeróbki sukienki tatuum. Co myślisz o, o efektach? Powiem, od czego zaczęłam. Zaczęłam od zwężenia dołu, dołu spódnicy, dzięki czemu pozyskałam, <clears throat> pozyskałam materiał na, od, na odszycia i na lamówkę. A już opowiadam, co dokładnie zostało zmienione. Ta część górna została skrócona o dziesięć centymetrów, czemu te odszycie i jakby ta spódnica w tej sukience marszczona została podniesiona wyżej. Tutaj był tunel biały z troczkami, zamiast tego, zamiast tego w miejsce, w to miejsce została naszyty tylko materiał. To jest gładki materiał pozyskany z, z tych odciętych boków. To jest bardzo delikatna i cienka bawełna i po odpryciu, odpruciu tunelu zostały ślady, więc należało coś z tym zrobić. Dodatkowo jakby siła ciężkości w tej sukience była inna, ponieważ duży wzór i dużo marszczeń jest na dole. Góra była delikatna i biała, I to sprawiało wrażenie, jakby to była spódnica z delikatną bluzką. Więc ten beżowy akcent zamiast nawiązuje górę, tą górę z, z dołem, czyli jest beżowy akcent. Dodatkowo została wymieniona lamówka przy dekolcie. Też wybrałam beżowy. Nigdy tak w ciemno nie wybieram sobie materiałów i dodatków do przeróbek. Miałam dwa kolory do wyboru. Miałam beżowy i taki grafitowy. Więc zanim wyprułam lamówkę i zanim zaczęłam wykrawać ten pasek na dole, zawsze sobie przykładam, więc przyłożyłam kawałek beżowego materiału i tego grafitowego. No i jak sama widzisz, ten ciemny kolor zupełnie nie pasował do góry. Też był taki, przy buzi był zbyt smutny i zbyt ciemny. Tak samo ten sam, ten sam pasek ciemny, ciemny pasek przypięłam sobie w, w tym miejscu spódnicy i też zupełnie ten kolor mi nie pasował, żeby to, bo ten ciemny kolor za bardzo mi odcinał tą. A jak widzisz, czasami e, wystarczą małe zmiany i efekt jest lepszy. No na pewno te ściągane troczki na brzuchu y, przy pełniejszej sylwetce, kiedy masz ten brzuszek, to niestety optycznie sobie powiększasz sylwetkę, nie wygląda to dobrze. To na gładko wykończenie moim zdaniem jest o wiele lepsze. Może Ty masz inne pomysły, może robiłaś jakieś inne przeróbki w tym stylu, to możesz podzielić się w komentarzu. Pozdrawiam serdecznie.